Siemson, z tej strony Kawa, ja was witam w nowym odcinku z Waterblocka. Dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa epicka edycja e, tego trybu. Wszystkich zapraszam dzisiaj na godzinę osiemnastą, no bo startuje nowa epicka edycja tego trybu. Mam również dla was konkurs. Jeżeli pod tym odcinkiem uda wam się dobić sto pięćdziesiąt łapek w górę, to w następnym odcinku z Waterblocka losuję cztery rangi eVIP na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. Zobaczcie, tak prezentuje się nowy spawn na nową edycję. Mamy nową wyspę, nowe P V P, w sumie mamy dwie nowe wyspy, no i mnóstwo fajnych zmian. Zmian jest naprawdę sporo, mamy zmiany kosmetyczne, mamy zmiany takie, można powiedzieć, też mechaniczne, no naprawdę jest tego bardzo dużo, ale to już wam opowiem wszystko na sam koniec, a teraz wam pokażę spawn, no i wszystkie mapy, czyli P V P, wyspy, co gdzie się znajduje, no i co gdzie się prezentuje. Tutaj mamy ulepsz wyspę, zobaczcie, e, tutaj zostały zmienione e, zmiany kosmetyczne, tutaj było większa e, ilość party, tutaj te właśnie niektóre e, zmiany takie w wiadomościach, czy też właśnie wyglądowe zostały właśnie tutaj poprawione. E, Muszelki, muszelki w sumie zostały delikatnie e, zmienione, możecie to zauważyć po wpisaniu sobie muszelki, czyli są to wszystkie takie właśnie zmiany kolorystyczne. Sklep nie został w żadnym stopniu jakoś tutaj zmieniony. Odbierz zestawy, nowe ułożenie menu zestawów, zobaczcie, teraz to wygląda tak. W sumie ta zmiana została, została już wprowadzona podczas tej poprzedniej edycji, no ale są to zmiany po prostu na tą nową edycję, które były już wprowadzone, albo co, to, co było już po prostu poprawione. No i tutaj mamy ulepsz limity, w ulepsz limitach w sumie tutaj nic nie zostało e, poprawione. Tutaj mamy Vibrum, zobaczcie, tak prezentuje się nowy Vibrum. Wejście, możecie sobie wejść z prawej albo z lewej strony. Aby utworzyć swój warp na wyspie, wystarczy właśnie tutaj na samej górze e, napisać welcome. No i potem wasz warp znajdzie się pod I S E Warps. W tym miejscu znajdziecie rynkowego, no i możecie tutaj właśnie handlować. Tutaj macie przedmioty, które wam wygasły albo które zostały zannulowane. No a tutaj macie przedmioty, które zostały zakupione i pamiętajcie, że musicie sobie to właśnie odebrać. Tutaj są limity. Limity na rynku, mamy gracza, V I P S V I P, V I P sponsora Elite. No i żeby wystawić przedmiot na, na rynek, wystarczy wpisać slash rynek wystaw, cena i ilość. I pamiętajcie, że ten przedmiot musicie mieć w łapce. Następne jest to w sumie sklep, który możecie sobie utworzyć na swojej wyspie. Po wpisaniu sobie item info i jeżeli macie ten przedmiot w łapce, no to wyświetli wam się item. Ja wam to zaprezentuję, na przykład weźmy sobie stone'a, item info, no i pokażę wam się informacja o itemie, full name i shop things, czyli po prostu stone. No i wtedy wam się utworzy sklep o nazwie właśnie kamienia, gdzie będziecie sobie handlowali. Tak wygląda prosty generator bruku. Każdy go sobie może zrobić, ale pamiętajcie, że na start otrzymujecie stoniareczki, więc możecie sobie skorzystać z tego generatora bruku, albo możecie postawić sobie stoniarki. Ważna informacja oraz komendy wyspy, jak grać. Zobaczcie, tutaj mamy jak grać Co trzeba robić, żeby zarobić. Macie rynek, sklep, uważajcie, jest war P V P, tam możecie stracić wszystkie cenne przedmioty. No i regulamin trybu znajduje się na w w w kropka craftmc kropka p l. Tutaj macie wszystkie przydatne komendy i pamiętajcie, że pod slash pomoc również znajdziecie te wszystkie, e, przydatne komendy. No i tutaj macie wszystkie właśnie nasze social media. Przypomnę wam, że na fanpage'u jest konkurs na trzy rangi eVIP na całą edycję, więc, y, wystarczy sobie wejść. No post jest, y, przypięty, więc, y, jeżeli sobie wejdziecie, no to weźmiecie konkurs w losowaniu eVIPa na, y, YouTubie, jak i też na, y, Facebooku. Tutaj mamy topki, zobaczcie, tak prezentują się topki. Przechodząc do topek, no to gratulacje dla graczy, e, którzy zdobyli top jeden, top dwa, top trzy na poprzedniej edycji. Jak zawsze top jeden gracz otrzymuje sponsora na całą edycję, gracze top dwa, top trzy otrzymują eVIPa na całą edycję. Jeżeli ktoś już ma jakąś rangę elita albo sponsor, bo są to rangi na zawsze, no to taki gracz, y, otrzymuje pakiet kluczy równowartości, e, tej rangi. Jest to naprawdę bardzo fajny pomysł. No i jeżeli ktoś po prostu, e, wygrał pakiet kluczy, no to będzie miał go pod slash odbierz. Dobra, przechodząc sobie teraz dalej, yy, wylosujemy sobie rangi z poprzedniego, yy, odcinka. Rangi z poprzedniego odcinka, yy, wygrywa gracz D M Plagusek. Gratulacje dla tego gracza, bo właśnie on otrzymuje eVIPa na całą edycję na nowej edycji. Yy, drugi zwycięzca jest to Kod sześćdziesiąt dziewięć. Ten gracz posiada sponsora plus, więc otrzyma pakiet, y, zestaw pakiet kluczy po slash odbierz. No i ostatni, trzeci zwycięzca jest to Koto City Yty. Otrzymuje eVIPa na całą edycję. Gratulacje dla tych graczy. E, Po tej stronie znajdują się, e, skrzynie epicka, złota oraz zwykła. No i zakupione klucze odbierzesz pod slash odbierz. Tutaj mamy strefę gracza, no a tutaj mamy wyzwania, ale najpierw pójdziemy sobie do strefy gracza. W strefie gracza znajduje się nieskończone kowadło, enchant oraz ender chest. Gdy sobie pójdziemy dalej, y, znajdziecie wyzwania, no i tu macie właśnie opisane, e, wyzwania. Pamiętajcie, żeby wykonać jakieś zadanie, wyzwanie, musicie być na swojej wyspie. No i tak się prezentuje crafting generatora. No i jeżeli będziecie mieli te wszystkie przedmioty, no to wkładacie je do craftinga, no i pokażę wam się taki generator, który możecie craftować. No aby zniszczyć generator, użyj złotego, e, kilofu. No to co, spawna wam pokazałem, to teraz czas na warp P V P, a potem pójdziemy na nowe wyspy. Ok, ja się już znajduję na warp P V P i zobaczcie, za mną jest tabliczka. E, teraz topki tutaj właśnie uległy zmianie i wszystkich graczy możecie sobie właśnie sprawdzić w jednym, e, dużym G U I. Jest następna strona, więc tych graczy teraz będzie naprawdę bardzo dużo. No i jesteśmy w końcu na nowym P V P. Zobaczcie, na dole P V P jest włączone. Jeśli zginiesz, stracisz swoje przedmioty. Tutaj nie jesteście w stanie wyjść, no bo jest też jeszcze właśnie bariera ze szkła. No i tak prezentuje się nowe kozackie P V P. Zobaczcie, mamy dwa, e, domki. No w-, na poprzedniej edycji w sumie też były dwa domki, ale były one bardzo duże i wchodziło się do góry. No a tutaj postanowiliśmy zrobić troszeczkę mniejsze domki. Zobaczcie, są one właśnie bardziej takie wygodniejsze. Tutaj sobie wejdziecie. No i w sumie tu już nie możecie wyjść. Jest tutaj właśnie barier, e, blok. No, musicie właśnie sobie skorzystać z tego wyjścia albo właśnie z tego drugiego tutaj wyjścia.
P V P naprawdę wygląda bardzo fajnie, jest, e, powiększony, zobaczcie, tu jest bariera, więc nie jesteście w stanie właśnie dalej, e, wyjść poza tą barierę. Mm, P V P jest naprawdę bardzo duże, no i w porównaniu do tamtego, e, P V P z poprzedniej edycji, no to to P V P naprawdę wymiata. No i tak się prezentuje właśnie statek, z którego w sumie przypłynęliście. E, przypłynęliście z spawnu właśnie tutaj na to, e, P V P. Bardzo fajnie to się tutaj prezentuje i bardzo fajnie to właśnie też odzwierciedla, e, ten statek też na spawnie. No i w końcu jesteśmy na wyspie. Zobaczcie, tak prezentuje się nowa wyspa i mamy tutaj teraz wyspy tak. Ja sobie tylko wpiszę I S E reset, confirm, mamy dwie wyspy. Zobacz, mamy wyspę podstawową, czyli poziom trudności łatwy, no i mamy również też wyspa hardkorowa, poziom trudny. Ale tą wyspę już sobie sami zobaczycie. Ja sobie jeszcze włączę dzień. Tą wyspę hardkorową już sobie sami zobaczycie, bo to już musicie sobie sami zobaczyć. Dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa edycja. No a tak prezentuje się nowa wyspa na nową edycję. Zobaczcie, te drzewko wygląda naprawdę wyśmienicie, przepięknie i tak wygląda nowa wyspa, na której będziecie mogli sobie właśnie rozpocząć rozgrywkę. Tylko pamiętajcie, że jest to wyspa podstawowa, czyli wy-, y, poziom trudności jest to łatwy. No a wyspa hardkorowa jest bardziej trochę trudniejsza, mm, bo można powiedzieć, że jest mniejsza o trzy, trzy do pięciu razy, naprawdę jest troszeczkę mniejsza, e, drzewko też jest, y, mniejsze, no i w ogóle macie mniej surowców, mniej piasku, mniej, e, kamienia, no po prostu jest to taka hardkorowa, y, wersja. Dobra, przechodząc sobie teraz do zmian, bo w sumie wszystko wam już pokazałem, mm, to mamy tak, nowe I S E Help, bo w pisaniu sobie I S E Help znajdziecie nowe, e, I S E Help, do tego mamy jeszcze też I S E, e, czyli zostały tutaj zmienione ustawienia wyspy, no teraz jest to bardziej pogrubione, no i wygląda to naprawdę bardzo ładnie. E, następna zmiana, e, no to jest to właśnie, tutaj już sobie szukam, e, członkowie wyspy. Teraz po nakliknięciu sobie na członkowie wyspy, e, otworzy wam się, e, menu, gdzie są właśnie dodani wszyscy członkowie wyspy, no i tam właśnie sobie możecie sprawdzić, kto jest dodany, kogo możecie wyrzucić, albo kogo możecie właśnie dodać do wyspy. E, Druga zmiana jest to właśnie zmiana dotycząca zmiany biomu na wyspie. E, Zobaczcie, teraz biomy wyglądają naprawdę bardzo fajnie, jest zmieniona kolorystyka, w ogóle koszt też jest, też został zmieniony i wygląda to też bardzo, bardzo ładnie. Kolejna zmiana jest to właśnie tutaj zmiana w zadaniach. Niektóre zadania właśnie też zostały poprawione, zmienione. No i tutaj w ogóle zadania zyskały nowy, nowe wiadomości. Zobaczcie, zadania są teraz na E. No a jeżeli wykonacie dane zadanie, no to wszystko jest praktycznie w kolorze waterblockowym, czyli jest to kolor dziewiątka. O ułożeniu zestawów w G U I wam mówiłem, nowy spawn plus P V P oraz wyspy też. Został też ulepszony anti-cheat, anti-cheat mogliście już zobaczyć na poprzedniej edycji, czy na tej starej, ale teraz został jeszcze bardziej ulepszony, więc naprawdę, e, cheatery, bójcie się, bo <laughs> anti-cheat jest naprawdę bardzo dobry. Rangi sponsor i eVIP, które zostały zakupione trzy tygodnie przed nową edycją, zostały przeniesione na tą nową edycję, więc jeżeli ktoś sobie kupił, e, sponsora albo eVIP-a pięć dni temu, dziesięć dni temu, no to taki eVIP albo sponsor został przeniesiony, wszystkie rangi na zawsze, czyli sponsor plus oraz elita również zostały przeniesione.
No i tutaj nie ma się właśnie o co bać. Kolejny błąd był to ISEGO. ISEGO został naprawiony, bo niektórzy gracze wykorzystywali błąd z teleportacją na wyspę. Ten błąd też został naprawiony. No i wszystkie błędy, które zostały też zgłaszane przez graczy, zostały już w stu procentach naprawione. No i jakichś większych błędów już nie ma, bo w sumie wszystkie zostały poprawione na tej nowej edycji albo na tej edycji poprzedniej. Ja już wam wszystko powiedziałem, przypomnę wam jeszcze o konkursie. sto pięćdziesiąt łapek w górę równa się cztery V I P na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem. Tak się prezentuje nowa edycja. Dajcie znać w komentarzach, co wam się spodobało, a co może wam się nie spodobało. Jak oceniacie nowy spawn, e, nowe P V P, no i wyspy startowe. W sumie jedną, bo jedną wam pokazałem, a tą drugą już sobie sami ocenicie, jeżeli wbijecie dzisiaj o godzinie osiemnastej. Pamiętajcie też również o konkursie na fanpage'u, bo można sobie zgarnąć, e, w sumie trzy rangi eVIP na całą edycję. E, Link do fanpage'a znajdziecie w opisie właśnie pod tym filmem, albo w komentarzu też znajdziecie link. Dobra, ja się z wami będę żegnał do następnego odcinka z Waterblocka. Yo!